Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj nagramy film o preparacie Anti Static Spray. Anti Static Spray eliminuje elektryczność statyczną spowodowaną gromadzeniem się ładunków elektrycznych w dywanie. Szybko wysycha, wystarczy jedna aplikacja, aby usunąć ładunki z wykładziny w Twoim biurze. Jak stosować Antistatic? Wyczyść wykładzinę za pomocą odpowiedniej dla danego włókna metody. Wymieszaj 1 litr Antistatic z 2 litrami wody. Rozprowadź przy użyciu opryskiwacza ciśnieniowego 1 litr gotowego roztworu na 3 do 5 metrów kwadratowych powierzchni. Wetrzyj za pomocą szczotki i pozostaw do wyschnięcia. Jeśli masz więcej pytań odnośnie Anti Static Spray, zapraszam do komentowania. Ja nazywam się Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Cześć!